Bronią nie kręcimy. Dobywamy broń i cokolwiek robimy z bronią, robimy tu blisko, tutaj przy sobie. Broń nie lata i nie kręci się tak, dobrze? Czyli przeładowujemy zacięcie. Po to jest kontrola. Za każdym razem sprawdzam, co się dzieje z bronią. Zobaczcie, chodźcie teraz tutaj. Zobaczcie, jakie zacięcie mam. Dwie łuski puste były włożone, tak? Jedna stanęła, druga tu. Nie przeładuję, nie ma bata po prostu. Tak? Dokładnie. Czyli teraz przy czymś takim, co widać, przy czymś takim, jeżeli wiem, że to będzie dłuższa operacja niż samo dobicie, przeładowanie, odejdźcie potem. Robimy zejście, wyszarpujemy magazynek. Zobaczcie, że aż wyszedł. Teraz nie wiecie, że ten jest zepsuty, że to jest niewypał, więc ładujemy z powrotem. Przeładowujemy, ale już widzę, że, że wróciło, tak? Czyli jeszcze raz przeładowuję. Kolejne zacięcie. Znowu wyciągam. A, pusty, tak, wyrzutnia. Czyli za każdym razem dobicie, przeładowanie. Jeżeli to nie